Premialnych handlarzy w USA. Mamy tutaj właśnie klient Maserati Gran Turismo, 13 rocznik. Taki. No i pyta się, co myślisz? No, ja nie wierzę w takie samochody właśnie, bo to jest trochę podejrzane. All hour damage, 4.7 silnik, wiadomo. 17 800 buy now, 10 500 mamy aktualną właśnie stawkę i właśnie dziś się gra. No zobacz jaki. 0,23 końcówka VIN-u. No właśnie taki on był. Zobacz. Op. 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 W 23 roku kupiony z takim samym przebiegiem. Z takim samym tu masz VIN rozwalony. Czyli chłopaki sobie wzięli w 23 roku, po prostu wyremontowali go i sprzedają, nie? Tu widzicie, jaki przebieg. I tu właśnie przebieg. Cóż, nawet kilometra nie zrobili. <laughs> Także jeszcze raz mówię, sprawdzajcie. Albo zaufajcie nam, a my sprowadzimy dla Was auto pod klucz. Melius Group. Polecamy się.